Czy można komuś ufać zbyt mocno? Abby Choi miała wszystko. Sławę, pieniądze, wpływy. Ale pewnego dnia po prostu przestała odpowiadać na telefony. Nikt nie wiedział, gdzie jest. A kiedy prawda wyszła na jaw, wszyscy byli wstrząśnięci. Abby Choi urodziła się jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Hongkongu w zamożnej rodzinie, która prowadziła prężnie rozwijające się przedsiębiorstwa budowlane. Od najmłodszych lat otaczał ją luksus. Dorastała wśród bogactwa, ale nie zamierzała żyć wyłącznie na koszt swojej rodziny. Była ambitna, pełna energii i miała talent do budowania własnej marki. Jako nastolatka zainteresowała się modą i mediami społecznościowymi. Na Instagramie zaczęła publikować zdjęcia swoich stylizacji i szybko zyskała popularność. Wkrótce jej nazwisko pojawiło się na łamach prestiżowych magazynów, takich jak Vogue, Harper's Bazaar i L'Officiel Monaco. Marki luksusowe zaczęły zapraszać ją na wydarzenia, a Abby regularnie brała udział w Paris Fashion Week, promując światowe domy mody. Stała się nie tylko influencerką, ale również modelką i osobowością medialną. Mimo że była częścią elity finansowej Hongkongu, miała reputację osoby ciepłej i troskliwej. Znajomi opisywali ją jako kobietę o wielkim sercu, która chętnie pomagała innym. Poza karierą w mediach Abby angażowała się w działalność charytatywną i wspierała liczne organizacje. Jednak jej życie prywatne nie było tak idealne, jak mogło się wydawać. W wieku osiemnastu lat poznała Alexa Kwonga. Był człowiekiem z niższej klasy społecznej, ale różnice statusowe nie miały dla niej znaczenia. Młodzi zakochali się w sobie i wkrótce wzięli ślub. W małżeństwie urodziła się dwójka dzieci, które stały się dla Abby najważniejsze. Początkowo tworzyli szczęśliwą rodzinę, ale z biegiem czasu ich relacja zaczęła się psuć. Po trzech latach Abby i Alex rozwiedli się, a ich drogi zaczęły się rozchodzić. Mimo rozwodu Abby nie odcięła się od byłego męża i jego rodziny. Zależało jej na zapewnieniu stabilności ich wspólnym dzieciom, dlatego nadal wspierała rodzinę Kwongów finansowo. Przez lata pokrywała ich wydatki i pomagała im utrzymać wysoki standard życia. Zatrudniła nawet brata Alexa, Antoniego Kwonga, jako swojego kierowcę, zapewniając mu stały dochód. Największym dowodem jej hojności było jednak kupno luksusowego apartamentu w Hongkongu. Nieruchomość była warta osiem milionów dolarów i znajdowała się w jednej z najbardziej prestiżowych dzielnic miasta. Abby sfinansowała zakup, ale formalnie apartament został zapisany na nazwisko Kwong Kau, ojca Alexa. Początkowo miało to być tylko tymczasowe rozwiązanie, ale z biegiem lat sytuacja zaczęła się komplikować. W apartamencie zamieszkała cała rodzina Kwongów. Rodzice Alexa, jego brat oraz sam Alex, który związał się już z nową partnerką. Mimo że to Abby ponosiła wszystkie koszty, Jej rola jako właścicielki zaczęła się zacierać. Z czasem zdała sobie sprawę, że jest wykorzystywana. Chciała odzyskać kontrolę nad nieruchomością i prawnie uregulować sytuację. Jednak dla rodziny Kwongów, która uznała apartament za swój, była to decyzja, której nie mogli zaakceptować. W międzyczasie Abby ułożyła sobie życie na nowo. Wyszła za mąż za Chrisa Tama, syna współzałożyciela znanej w Hongkongu sieci restauracji. Z czasem w ich związku przyszła na świat dwójka dzieci. Mimo nowej rodziny, Abby nadal utrzymywała kontakt ze swoimi starszymi dziećmi i starała się dbać o ich przyszłość. Jednak zbliżający się konflikt z rodziną Kwongów zaczął rzucać cień na jej życie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Abby postanowiła odzyskać swoje mieszkanie. Rozmowy z rodziną Kwongów nie przyniosły rezultatu. W pewnym momencie Kwong Kau miał nawet zagrozić jej, że jeśli spróbuje odebrać im apartament, może spotkać ją coś złego. Abby nie potraktowała tego poważnie. Była przekonana, że nawet jeśli rodzina jej byłego męża jest rozczarowana, w końcu zaakceptuje sytuację. Chciała pomóc im znaleźć nowy dom, ale zanim mogła zrealizować swoje plany, nagle zniknęła. dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Abby miała odebrać córkę ze szkoły. Jednak nie pojawiła się na miejscu, a jej telefon przestał odpowiadać. Po kilku godzinach jej rodzina zgłosiła zaginięcie na policję. Funkcjonariusze rozpoczęli dochodzenie, analizując jej ostatnie ruchy. Monitoring wykazał, że widziano ją, gdy wsiadała do czarnego siedmiomiejscowego vana. Samochód prowadził Anthony Kwong, jej były szwagier i osobisty kierowca. Policja prześledziła trasę pojazdu i odkryła, że przemieszczał się w kierunku wioski Lung Mei Tsuen, oddalonej o trzydzieści kilometrów od centrum miasta. Śledczy udali się pod wskazany adres, wynajęte trzypiętrowe mieszkanie. W środku natrafili na dowody wskazujące, że Abby tam była, ale nigdy stamtąd nie wyszła. Mieszkanie wyglądało na celowo przygotowane. Ściany i podłogi zabezpieczone były plandekami, a w pomieszczeniu znajdowały się narzędzia, które nie pasowały do standardowego wyposażenia domu. Na blacie leżały piła elektryczna, tasak oraz maszynka do mielenia mięsa, co od razu wzbudziło niepokój śledczych. Najbardziej szokujące odkrycie czekało w lodówce, gdzie funkcjonariusze znaleźli dwie ludzkie nogi. W kuchni na kuchence stały dwa duże garnki, w których znajdowały się fragmenty ciała, czaszka oraz kości żebrowe. Cała scena sugerowała, że sprawcy podjęli działania mające na celu zatarcie śladów i uniemożliwienie odnalezienia ofiary w całości. Na podstawie zgromadzonych dowodów policja aresztowała cztery osoby. Alexa Kwonga, jego brata Antoniego, ojca Kwong Kau oraz matkę Jenny Lee.
Każde z nich odegrało swoją rolę w sprawie. Kwong Kau, jako były policjant, znał procedury śledcze i potrafił zacierać ślady. Anthony Kwong znał harmonogram Abby i wiedział, kiedy będzie najbardziej bezbronna. Jenny Lee została oskarżona o utrudnianie śledztwa. Jednak Alex Kwong zniknął. Przez dwadzieścia cztery godziny był najbardziej poszukiwanym człowiekiem w Hongkongu. Policja namierzyła go w porcie Victoria Harbour. Planował ucieczkę łodzią. Miał przy sobie pół miliona dolarów w gotówce oraz luksusową biżuterię wartą miliony. Nie zdążył. Funkcjonariusze zatrzymali go tuż przed odpłynięciem. Proces stał się jednym z najgłośniejszych w historii Hongkongu. Społeczeństwo było wstrząśnięte. Prokuratura przedstawiła dowody, które jednoznacznie wskazywały na zaplanowany charakter działań rodziny Kwongów. Obrona próbowała podważyć oskarżenia, ale fakty były niepodważalne. Po wszystkim, co się wydarzyło, jedno było pewne. Abby była osobą, która zawsze chciała pomagać innym. Była oddaną matką, kobietą sukcesu, osobą o wielkim sercu. Jej hojność została jednak wykorzystana w najgorszy możliwy sposób. Ta sprawa nie była tylko tragedią jednej osoby. Stała się przestrogą dla każdego, kto ufa niewłaściwym ludziom.